Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. <laughs> Dzisiaj sobie nakręcimy taki filmik pod tytułem Koszmar minionych kolekcji. To jest coś nowego u mnie na kanale. Jak widzicie, na tapetkę wziąłem sobie Championsów edycję 13-14. Tutaj tym koszmarem miał być Rooney i w zasadzie generalnie byłem skłonny tego zawodnika nominować jako takiego koszmara w tej edycji, który najczęściej mi się trafia. No zobaczcie, mamy tego 4 cm, 4 cm Wayne'ego Rooneya. W zasadzie można by tym obdzielić sporą część kolekcjonerów w Polsce. Tak to wyglądało. On zaglądał do nas bardzo często. Później wpadłem na pomysł, wysłałem go w kosmos. Rooneya nie ma w tej edycji. No proszę, to znaczy proszę, powiem szczerze, że trochę brakuje mi Manchesteru, ale cóż, czasami trzeba <laughs> sobie od nich odpocząć. Także teoretycznie myślałem w pierwszym momencie o Rooneyu, natomiast czekajcie, odłożę go. Natomiast po wnikliwej analizie, moim zdaniem największym koszmarem minionej kolekcji Champions 13-14 były karty Impact Signing. Powiem wam dlaczego. Zobaczcie, te karty trzymam sobie w kartonie, to są moje oczywiście powtórki, mam ich trochę więcej, ale wziąłem sobie takie naręcze, żeby je mieć. Zwróćcie uwagę na to, jak Panini wydrukowało, zrobiło te karty. Karty w zasadzie nawet jak leżą, to się niszczą. Moim zdaniem obwódka, czarna obwódka zrobiona na tych kartach jest nieprzemyślana, jest beznadziejna, generalnie karta jest słabej jakości. Wszystko tutaj, o, zwróćcie uwagę na to, się strasznie zadziera. I mamy tutaj na przykład sobie takiego Teveza, który nigdy w życiu, nigdzie nie był przesyłany, wysyłany, kombinowany. A zobaczcie, jak ten Tevez wygląda w tej chwili. Oczywiście wiem, za chwilę możecie mi powiedzieć, że wszystkie karty trzymamy w folijkach, w albumach i tak dalej. Natomiast no, ja tych albumów musiałbym mieć <clears throat> x-naście, folijek jeszcze więcej, dlatego część trzymam sobie tak normalnie. Zwróćcie uwagę na to, jak karty Impact strasznie się niszczyły. Wow, na koniach jadą, ale jazda! Ale jazda! Dobra, nieważne. Zwróćcie uwagę na to. Także moim zdaniem największą padaką, jaką Panini wypuściło właśnie w edycji 13-14, były karty Impact Signing. Chciałbym Was zapytać, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, natomiast no wydaje mi się, że moje zdanie <laughs> jest właściwe i tyle. <laughs> Oczywiście żartuję, dzisiaj mam takie specyficzne poczucie humoru, patrzę na tego konika, mam nadzieję, że tutaj pani nie przyjedzie Dobra, nieważne. Także ja nominuję do edycji, to znaczy edycję Champions League 13-14, nominuję kartę Impact. Moim zdaniem to jest największy bubel, jaki wypuścił Panini właśnie w tej edycji. Jeszcze raz proszę Was o to, żebyście powiedzieli, co Wy na ten temat sądzicie, co Wy byście wrzucili do bubla tej edycji. Pozdrawiam Was serdecznie, sorry za zakręcenie, ale tak tu koń, tu pies, masakra. Nieważne, las to las. Pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć.